Siemanko, HANDLUJTYM, czyli z życia handlarza samochodami używanymi. Kolejny samochód na tym kanale, jak widać BMW E60, które stoi tu. Natomiast zastanawiam się, czy pokazać je, bo pogoda jest niby spoko, ale trochę mnie ten las tutaj zasłania i nie wiem, czy przy takim czarnym samochodzie lepiej go nie pokazać na jakimś słońcu. Także pokażę go Wam tu, a może później zmienię miejsce na jakieś fajniejsze. Dobra, także decyzja zapadła. Przeniosę się w jakieś inne miejsce, ale pokażę go Wam jeszcze tu, w tym cieniu, tak, bo tak. Dlaczego w ogóle BMW E60, czyli ten konkretny egzemplarz, jak widać w sedanie, chociaż nie, już widać, że to jest sedan, z 2006 roku, ale z końcówki, <laughs> co też może być gdzieś tam ważne. Trafił tu, ponieważ zawsze się staram pokazywać jakieś takie samochody, które mają coś ciekawego, coś interesującego, chyba że długo nic nie wrzucam, wtedy wiadomo, dla algorytmu przyda się wszystko. I to jest też poniekąd jeden z powodów, dla którego ta E60 jest pokazywana. Ale drugi powód, auto jest w manualu, co też trochę go wyróżnia spośród innych E60, gdzie no gro jest właśnie w automacie, natomiast nie jest to aż tak ważne. Ma 2,5-litrowy 177-konny silnik, ale to też nie jest aż tak ważne. Ważne jest to, że poprzedni właściciel posiadał ten samochód przez 9 albo 10 lat i przygotował go na długie trasy. I to nie tylko pod względem technicznym, ponieważ on był w dwóch takich serwisach tutaj lokalnych cały czas serwisowany, które zajmują się typowo właśnie BMW. Natomiast auto posiada w bagażniku coś takiego ciekawego, a mianowicie dwie butle. Dwie butle LPG. Jedna butla tu, za fotelami, taka duża, ogromniasta, a druga w miejscu standardowym, w miejscu koła zapasowego, ponieważ koło tutaj mamy taką dojazdówkę. Mamy też, o właśnie, ponieważ tutaj też jest lewarek, jest trójkąt, jest wszystko, co powinno być, ale również tu mamy pełne wyposażenie. To też jest takim mini ewenementem. Także mamy tutaj wszystko, co nam fabryka dała, łącznie z zapasowymi bezpiecznikami. O. No. I dlaczego ten samochód posiada te właśnie dwie butle LPG? I dlaczego właśnie tym autem, ponieważ ono ma jakieś spalanie około tak dychy gazu, można przejechać jakieś 1200 km bez tankowania. Bez tankowania gazu. A jeżeli zatankujemy też benzynę, no to oczywiście również pojedziemy jeszcze dalej. No, samochód służył na dojazdy za granicę do pracy przez wiele lat. I stąd też właśnie taka decyzja o tej dodatkowej butli, ponieważ ten właściciel pracował właśnie w miejscu, w którym, kurde, nie pamiętam w którym kraju, ponieważ pracował w wielu krajach, ale w jednym z nich po prostu był problem z dostępem do gazu, do stacji właśnie LPG. Stąd też to domontowanie właśnie drugiej butli. Auto, jak widać, fajnie wygląda. Nie wiem, pokażę go Wam jeszcze w tym słońcu, bo fajnie by było.
A, i tu mam kurtkę. No trudno. Także jeżeli chodzi o wyposażenie, jakiegoś super, hiper szału może nie ma, ale za to przynajmniej wszystko działa. Także mamy tutaj też tunel na narty, który totalnie się nie przyda przez to, że tutaj, jak pamiętamy, mamy butlę z gazem, podłokietnik, który pełni również rolę schowka. No ja generalnie lubię mieć te podłokietniki właśnie otwarte. Taki fetysz jeszcze właśnie z czasów E39. Natomiast E39 moje na pewno nie posiadało tutaj wejścia AUX. Ten samochód posiada. Taka może mała rzecz, ale jednak. I taka kolejna ciekawostka. Na pewno miał lakierowany ten właśnie tylny błotnik, ale moim zdaniem skubany naprawdę fajnie wygląda. Nie znalazłem nigdzie rdzy. Może uda mi się, o właśnie, bo mam taki już do takiego stricte sprzedażowego filmiku, mam właśnie spód tego samochodu, nagrałem, także może uda się tutaj kawałeczek pokazać. I tak on wygląda od spodu, tylko tu za dużo nie zobaczymy, bo wszystko jest zabudowane. Natomiast te nówka sztuka, łączniki stabilizatora. Także to tutaj wszystko fajnie sobie siedzi. Z drugiej strony, a pokaż się, to samo. No i tu wszystko zabudowane, także nie ma tutaj chyba za dużo do pokazania. Wszystko oplastikowane. Z drugiej strony mamy to samo. A tu mamy coś magicznego, czyli katalizator. I tu jeszcze calutki. Dobra. Wiem, że tu guzik widać, bo nie wziąłem lampki. El Difero. Tak to wygląda. Także mam nadzieję, że coś tam było widać, jeżeli chodzi właśnie o ten spód. Co jeszcze z ciekawszych rzeczy? Szyba uchowała się oryginalna. Góra też tak niczego sobie. Także taki całkiem spoko, powiedziałbym, samochód. Natomiast faktycznie wyposażenie jak na BMW jakoś głowy nie urywa. Ale co kto lubi. Ja wiem, że BMW to jest dość specyficzna rodzina samochodziarzy, gdzie naprawdę liczy się to, żeby samochód był, nie wiem, jak najbardziej dopasiony. Musi mieć skórzaną tapicerkę, ten akurat nie ma. Musi mieć dużo przycisków, dużo guzików, dużo wszystkiego, z czego się tak naprawdę może jakoś nieczęsto korzysta, ale jednak. A w tym samochodzie jest, wydaje mi się, wszystko, co tak naprawdę potrzeba tak realnie do jazdy, ponieważ mamy tutaj z tyłu czujniki parkowania.
Z przodu również czujniki parkowania. Tu jeszcze naklejka od zachodniego sąsiada. A właśnie, i kupił ten samochód prywatnie, ten poprzedni właściciel. I opowiadał też historię schowka, ponieważ w schowku w teorii powinien być telefon. Aj, otworzę, jak już o tym mówię. Tylko czy trafię w ten magiczny przycisk? No przecież tu, no tak. I tu był telefon. Zresztą tutaj mamy również schowek pod spodem, także nie tylko to jest miejsce na telefon. No i kiedy oglądał to auto u tego właśnie prywaciarza przed bramą, ponieważ to auto stało z kartką na sprzedaż, obejrzał, wrócili się następnego dnia, zadecydował, że bierze ten właśnie samochód i wracając już do Polski okazało się, że telefon został wyjęty i w sumie nie wie do dzisiaj, czy po prostu tam były jakieś kontakty zapisane, czy coś, no telefon wcięło. Mamy tutaj też taki właśnie wysuwany podłokietnik, natomiast troszeczkę przeszkadza teraz zaciągnięty hamulec ręczny. Jak to we 60 i jak to nie... O, to mamy tu cup holdery. W ogóle nie wiem dlaczego, ale jest jakiś straszny problem i nagonka czasami w shortach czy w innych filmikach na słowo cup holder. No tak to się nazywa, jak to nazwać inaczej, kubkotrzymacz. W każdym razie tu mamy dwie sztuki. Także dla kierowcy, dla pasażera, ponieważ to jest rzecz dość istotna, jeżeli ktoś lubi się napić jakiegoś napoju w trakcie jazdy. A w nie każdym samochodzie to jest. Co jeszcze? Mamy tutaj takie półelektryczne fotele, ponieważ mamy tutaj elektryczną regulację oparcia. Również ten fotel nam sobie góra dół leci. Także trochę tutaj jest jakiejś takiej elektryki. No i w sumie z fajnych rzeczy, które się trafiły. Tu oczywiście również czujnik w szybie, dwa komplety kluczy. W sumie nawet trzy, bo jest też taki serwisowy LPG. No i trafiło się dużo tego, co lubią klienci, czyli obejrzą, ojejku, leci mi to, obejrzą to raz, ale będą się pewnie cieszyć lub też nie. A później już nikt do tego nie zajrzy. Auto ma w tej chwili chyba 350 tysięcy kilometrów. Trafiło do mnie, zresztą będzie nawet widać, bo trafiło do mnie świeżutko po wymianie łączników stabilizatora, one są nówka sztuka i oleju. Także fajna sprawa. Jeszcze ewentualnie można byłoby wymienić chyba tylko filtr od gazu. I tu widać, że troszeczkę sobie pojeździł. Natomiast ostatni przegląd właśnie taki typowo BMW-owski przy 15 tysiącach kilometrów. Także za granicą jakoś szczególnie dużo nie jeździł, ale za to mamy bardzo dużo tej dokumentacji, czyli chyba w sumie wszystko, co daje salon. Także BMW.
Felgi też takie standardowe. Generalnie samochód nie jest skarany jakimś ani żadnym agrotuningiem, oprócz tego, że w środku mamy bodajże niebieskie, tak, to jest chyba niebieski kolor, lampki kabinowe. I to jest chyba jedyna taka rzecz, jedyna ingerencja w ten właśnie samochód od strony takiej agrotuningowej. Tak to można nazwać. Pokażę go Wam jeszcze od kierowcy, od tej właśnie strony. I szczerze powiedziawszy, mam też nadzieję, że hasło BMW w tytule filmiku może napędzi ten algorytm, ponieważ algorytm ostatnimi czasy został trochę schrzaniony. No ale to już akurat w sumie chyba mój problem tylko i wyłącznie. Szyby oczywiście w prądzie, no jak to E60, aczkolwiek W39 no to bywało. W E60 nie wiem, chyba nie spotkałem, ale w E39 czasami były tylko te guziczki, były tylko z przodu szyby w prądzie. Także bywały i takie wersje. Ten fotel również jest w takiej właśnie półelektrycznej wersji, czyli to oparcie. Mamy tutaj też właśnie regulację, podnoszenie tego fotela. To jest w sumie fajna rzecz, jeżeli jedziemy sobie w trakcie drogi i zaczyna nas, nie wiem, boleć kręgosłup. Całkiem fajna sprawa. Oprócz tego mamy tutaj też ten fotel taki typowo dla BMW, chociaż musiałbym usiąść, taka kołyska, czy jest bujany, tak lekko. No i kierownica trójramienna, multifunkcja, no jak to wiadomo w BMW. Sterowanie tym nieszczęsnym telefonem, którego nie ma, i zestawem głośno mówiącym, sterowanie radiem, ponieważ radio mamy tutaj Fabrik oczywiście na wyświetlaczu. Co do tego magicznego pokrętła, ja się do niego muszę za każdym razem przyzwyczajać. Nie wiem dlaczego, ale jakoś moja pamięć mięśniowa zawodzi w BM-kach i muszę się od nowa do niego przystosowywać. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Tutaj też schowek, kierownica regulowana. Mamy tutaj też tempomat, komputer pokładowy taki podstawowy, ale pokazuje nam spalanie, zasięg. Jak już mówiłem, spalanie około dychy tego auta. Czyli tak w sumie przy dzisiejszych cenach gazu nie jest to jakaś tragedia na pewno. Mamy 30 zł na 100 km. No i wykończenie. Wykończenie w takim drewienku. Czy się to komuś podoba, czy nie. Ja akurat z tym żadnych problemów nie mam. No i ta gałka. Brak automatu. Dla jednych minus, dla drugich plus. W zależności kogo spytać. Pokażę go Wam jeszcze pod maską. I lecę poszukać odrobiny jakiegoś słońca, no bo teraz niby wygląda spoko z tej strony, ale jednak na zdjęciach chciałbym, żeby ten gloss był jakoś tak bardziej wyciągnięty. Czyli błyszczenie, bo zaraz znowu ktoś powie, że nie polskie słowo. No i pod machą wygląda właśnie tak. Gazicho, silnik.
No i tutaj właśnie ten świeżo wymieniony olej. To jest od Castrola, ale on jeździ na Motulu chyba od samego początku. Od kiedy jest tutaj właśnie w Polsce. 353 tysiące przebiegu, 7 maja wymieniony. Zresztą nawet mamy tutaj, że Motul. I któryś siłownik troszeczkę słabiej trzyma. Może wymienię, może nie wymienię. Zobaczymy. Jakaś żarówka się przypaliła. A to bezczelny samochód. No ale takie życie. Światło mu włączymy. Nie zmieniło się nic. Na pewno trzeba troszeczkę benzyny dotankować. Przełącznik od gazu ma tu skitrany. Zresztą sam wlew również jest skitrany we wlewie paliwa. Jak już mówiłem, do tego systemu multimedialnego, chociaż to już nie jest taki przeskok tak jak kiedyś, ponieważ kiedyś no było to tak, trzeba było z tym joystickiem troszeczkę się zaprzyjaźnić. Teraz te samochody nowoczesne mają również podobne rozwiązania, chociaż mają też nawalone tabletów pełno. Ostatnio miałem też taką BM-kę, F-kę, 7, no to tamto poliftową zresztą, z 14 chyba roku, no to tamto już jeszcze inaczej. No jest magia, do wszystkiego można się przyzwyczaić. Także tutaj mamy jeszcze tę klasykę z podświetleniem takim bursztynowym wszystkiego. I lecimy szukać jakiegoś słońca. Gdzieś tam. Jeździ 60, no co tu dużo mówić. Fajnie, przyjemnie, miło. Zwarty samochód, akurat jeżeli chodzi o wielkość, to moim zdaniem idealna jest seria piąta. Wszystko co najlepsze. I udało się znaleźć jakieś miejsce ze słońcem. Gorzej, że samochód mi się przykurzył. Ale dobra, także tak on właśnie wygląda nawet i w złotej godzinie, chociaż wydaje mi się, że ona tutaj akurat i tak nic za bardzo nie wnosi. Jeszcze muszę nagrać filmik właśnie taki typowo sprzedażowy na stronę. Może też w tym miejscu, jakoś to też połączę. Także tutaj w każdym razie widać, że ten właśnie samochód, on nie jest tak typowo czarny, tylko że również ma ten metalik w sobie, właśnie to ziarno metaliku występuje na lakierze. No i dzięki temu fajnie się mieni, bo jak widzieliśmy go w tym lasku, był taki całkiem czarny, a teraz na słońce. Pokaż się jeszcze na chwilę. Schowało się już tam za drzewami. No teraz wygląda inaczej w każdym razie. I jest to dość ciekawy kolor. Będę jeszcze pokazywał tu na kanale na pewno E46, taką, nie wiem, może zostanie ze mną, może nie, zobaczymy. I ona jest niestety czarna, ale nie taki czarny metalik, tak jak widać tu. O właśnie, słoneczko fajnie, pięknie wyszło. I pokazuje, jak ten lakier wygląda w rzeczywistości. Ale ona niestety jest czarna, ta E46. To jest Schwarz 2 i pozamiatane. Po prostu, no nie lubię tamtego koloru. A ten jest taki fajny, przyjemny. Na pewno miły w odbiorze.
Także tyle, jeżeli chodzi o E60, ponieważ takich E60 na pewno widzieliście już nie jedną, nie dwie, nie 10, nie 1000. Dość popularny samochód. Ale moim zdaniem nadal fajny, jeżeli chodzi właśnie o jazdę. Zobaczcie nawet tego skubańca, pomimo tych dwóch butli, jak on wysoko stoi. No wszystko tak jak powinno być. Jak już mówiłem, bez żadnych tuningów, innych udziwnień. No i dzięki temu te samochody mają jeszcze szansę długie lata cieszyć nas na drogach.